Cześć wszystkim, z tej strony Domino. Zaczynamy kolejny odcinek z gry Crossout. I tym razem zagramy o to. Dajcie znać, jeżeli jakość dźwięku się trochę poprawiła, bo powinna. Powinno być lepiej słychać i wyraźniej. Dobra, zaczynamy tak jak ostatnio, czyli jedziemy naszym szerszeniem. Aj, zapomniałem dodać tej jednej rzeczy takiej, to chyba jest jakiś turbo albo coś. Dodamy to na następnym meczu. Zmieści się. O, tu już widać wroga. My chyba jedziemy na ich bazę. Nie, nie zostawię cię. Nie zostawię cię samego. O, obiłeś naszego? Dobra, kill asysta. Ha. Dobra, oni bardzo szybko przejmują nam bazę. Tam jeden z naszych próbuje chyba bronić, więc jedziemy pomóc. Chociaż trochę, żeby im przeszkodzić, to nasi by zdążyli bazę przejąć, bo idziemy równo. A nawet ciutkę szybciej. Chłopaki, już jadę. O, oni zaczęli szybko jechać. O, udało się. O, patrzcie, i udało się wygrać. Dobra, dodamy sobie tą jedną rzecz. Nie wiem, co to jest w ogóle. To jakiś booster. Dobra, zobaczymy. O, to jest cholera duży. To jest ten kurna silnik taki, tak? Tu nie, tu nie, tu nie. Ej, dlaczego mi to zniknęło? A, potrzebuję... Ej, ale zaraz. A, level 10. To niepotrzebnie wróciliśmy z meczu. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. No w sumie to poziom 10 to już zaraz. Dwa dobrze rozegrane mecze, albo nawet jeden i level 10 jak się patrzą. Nie, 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 nie. Jedziemy drugą stroną. Jedziemy drugą stroną.
Dokładnie. O. Wybacz, stary. <laughs> Mhm. Ej, a ty skąd się tutaj wziąłeś? Jakiś tam ziomek pomyka. No come on, kurna. Dobra. Okej, wracamy się. Taki kurna jesteś cwany? Gdzie ty jesteś? Nie wiem, czy ja czasem nie zlamiłem, cofając się. Nie zlamiłem. Wygramy to, ale to zwycięstwo będzie hałowe. 0 punktów, 0 wszystkiego. Co to jest 10 punktów? W sumie nic nie zrobiłem, a wygraliśmy. Ale taki efekt. 10 punktów i 10 punktów, znaczy 50 punktów reputacji. Dobra, mam nadzieję, że ta gra będzie dłuższa i bardziej satysfakcjonująca. Ziomek 353. Niejaki Adam. Ale Adam był chyba botem. Oho, już tam są, już tam są i czekają na nas. Cofnij się, cofnij się. Dobra, chodź, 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 chodź. <laughs> Oj, tak, tak, cofaj się, cofaj, no. Wyjeżdżajcie, chłopaki, bo się ładnie żeście ładowali. To twój jest ten szerszeń tutaj? Ale dostał, ale pięknie dostał. Dwa razy. Kurna, te rakiety są po prostu super. Dobra, kolejna kill asysta. Kto jeszcze? Kto jeszcze został? Ziomek został. Ziomek! Tam się coś strzela. Jedziemy. Ej, wszyscy są szybsi ode mnie. Jak to możliwe? O, AK. Tym razem byliśmy po przeciwnej stronie wodospadu. On jest nasz. Ziomek! To wy się stójcie, ja poszukam ziomka, okej?
Ziomek, gdzie się schowałeś? No i dupa, nie znalazłem cię. No, czemu jeszcze nie przejęliśmy? No właśnie. O, coś... A, to jest ten 10. level, tak? A tu aż drugi level lata cały. Dobra, i teraz możemy sobie tego boosta dodać. Tum, tum, tum. I dostaliśmy jakieś nowe części. Idziemy je zobaczyć. I ogólnie chyba możemy sobie wykrafcić coś. A, to, tak? Dobra. Ogólnie możemy sobie chyba coś wykrafcić fajnego. Tak, możemy sobie więcej rzeczy zrobić, tak mi się wydaje. Tylko oczywiście potrzebujemy pewnie stołu, żeby to wykrafcić, prawda? No, ale nie wydamy tych 67. Może jak się któregoś razu weźmie i zdobędzie, to tak. A tu? Czy tu możemy jakieś nowe rzeczy? No, 2000, ja pierdzielę, to tu będzie musiało być naprawdę nie wiadomo co. Dobra, tutaj jakaś low probability, czyli niska szansa na to. High probability. No ale z tego strzelamy, tak? Cały czas. Dobra. Czyli w sumie nic nie możemy zrobić. Aha. Aha. To można dołączyć tutaj do nich. Ale to chyba zrezygnujemy z członkostwa tutaj, tak? Nie, to najpierw... O, to też coś można wykrafcić. Ale potrzebujemy bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo. I spójrzcie na cenę. 150 tych maszynek do robienia mięsa, tak? Nie. Okej. Słyszałem gdzieś, że ta gra ma mikropłatności, ale jeżeli to są mikropłatności, To powodzenia. Dobra, zobaczmy, co dostaliśmy. Ogólnie dostaliśmy... Któraś z tych części jest potrzebna do tego, by wyrównać. O! Skrzynia. To co? Mały open? Opening? Dobra, jedziemy po kolei. Najpierw ta. Przy okazji. O, jakiś... No, coś fajnego, coś niebieskiego. Daj coś niebieskiego, nie bądź żyła. Dzięki. Przy okazji muszę coś zobaczyć. Tak, dobra. No dobra, no to co? Druga. A, tutaj niby więcej szans na traf... A, tutaj same niebieskie rzeczy. Wow! Wyczesane działko w kosmos. Tylko i tak nie będziemy pewnie go używali, bo się nie zmieści. 5. Za jedno działko musielibyśmy wyrazać dwa działka. Czyli byśmy strzelali z dwóch działek. Więc tak średnio. Ale pytanie, czy możemy dopchać coś do wozu? O, sorki. Build. Czy możemy? Tak, możemy 5 części dorzucić. No to już dorzucamy 5 części jakieś. Dorzucamy, dorzucamy. Tutaj te dwie. A możemy dorzucić te dwie. Gdzieś na przód może się uda je dorzucić, żeby z przodu być bardziej. Nie, nie. Na tył. A, zaraz, zaraz. Najpierw te turbo, czy cokolwiek to jest. Zaraz zobaczymy, gdzie to jest. To, o. Dobra, nie widzieliście tego. Jeszcze raz. Okej. Powiem, że komponuje się świetnie. Przykryjemy to dachem, żeby nie było widać, co mamy w środku. I dodamy sobie jeszcze to albo to. Co to daje? To daje struktura 5, to daje struktura 14, a to daje 18. Jak to Tu możemy, ale bok mamy już dość mocno osłonięty. To... Aha, i to by się trzymało tylko na jednej. Oj, to bida. To odpada, powiem. Dobra. Hop, hop, oj, oj, oj. Oj. Dobra, dodamy osłonkę na boczek taką zwykłą. A, tutaj się nie da. Okej, to dodamy z tej strony. Czy tutaj też już się nie da? Nie, już nic się chyba nie da. To można dorzucić. Ale to zaraz spadnie. Dobra. Pojedziemy bez tych dwóch części. Później się coś wykombinuje. Go. Dobra, dalej ciśniemy. A może zbiornik paliwa. Tylko czy zbiornik paliwa wymaga energii? W sumie nie pamiętam. Dobra. Już. Trzeba będzie to sprawdzić. Dobra, jak to wygląda? Jaki mamy ranking teraz? Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Tutaj 2300. A, i to jest jakiś turbo. <laughs> Okej. Dupy nie urywa. <laughs> Przejęcie punktu. Idziemy dalej. Czy to nas rozpędza? Tak niby, że szybko jedziemy. Ale ja tak nie za bardzo widzę, żeby prędkość wzrosła. Czy wy widzicie, żeby prędkość wzrosła? Dobra, zaraz będziemy mieli konfrontację. O, już jedzie. Postraszymy ich trochę. Da nam to więcej czasu. Dobra, nie wyglądają jakby się bali.
Ha! Ładne zagranie. I wygraliśmy. To się liczy. Chociaż też styl. Czekamy na następną walkę. To ja, to ja. <laughs> Dobra, gdzie oni są? Już są. Plujemy, plujemy. Dobra, oni jadą nam do bazy. Oj, utkłem, utkłem. Wiesz, że te paliwo to takie trochę... Czekaj, kto tu mi przywalił tak w ogóle? No bez jaj, że dostajemy włóknia. Stary, ty nie jedź za mną. Bo ja wcale nie uciekam. Oj, trzeba było. Trzeba było uciekać jednak. No, trochę dostał. On ma 4 działka. Chyba tego nie ugramy. Dobra, uciekamy. Wracamy do garażu. Tak, nie wygramy tej walki. Dobra, tą frakcję to weźmiemy sobie innym razem.
Mam nadzieję, że niedługo dojdą jakieś nowe plansze, bo te powoli się już nudzą. Okej, jedziemy dołem. A wszyscy inni pojechali tamtą stroną. Nie marnuj pocisków. Za chwilę ci się skończą pociski i tyle z tego będzie. Dobra, tam już na dole jakaś konfrontacja, więc jedziemy. Trafi. Trącił mi wszystkie działka. Nara. Dobra, nie ma co. Samobójczy rajd będzie. Kuźwa, odstrzelili mi oponę i ominąłem wszystkich. <laughs> O, cię pierun. <laughs> No dobra, jak to wygląda? Tu zostało 6, nas zostało 3, 2. Dobra, już poczekamy do końca. Zobaczymy. No, rozwal go. Chociaż tego jednego. Jak ci przywali z działka, to się zestrasz. O, to było straszne. To było straszne. Aż normalnie łzy mi poleciały. Tak go rozwalili. Normalnie trzech jechało na niego. To było niesprawiedliwe. On tam był sam, jak palec. Nie, nie ma sprawiedliwości na tym świecie. Co innego, gdyby to nasi atakowali w trójkę. <laughs> Nawet w czwórkę. Ale to nie byli nasi. Dobra. Jak jedziemy? Tu jedziemy, tam jedziemy. Chłopaki się nie dogadali. Jedziemy tą stroną. Zawsze tą stroną.
Czy już doszło do konfrontacji z tej strony? Tak. Gdzie tam zostaw go? Już jadę, jadę, już jadę. Jestem. Dobra, nie ma was. Gdzieś tu jesteście. Wiem, że gdzieś tu jesteście. I ciach go plecami. Aha, aż mi się przegrzały. Jedź śmiało. Nie będę ci blokował. Tam jest ich trzech. Dobra, teraz to działko wystrzelił wszystkie. Chłopaki! Potrzebuję pomocy. Jedź, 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 uciekaj, uciekaj. Włącz... A, już nie mam. 64 i padam. Goni mnie, on mnie goni. <laughs> Uciąłem ci kółko. Nie dopadłeś mnie. <laughs> Dobra, to była niezła gra. Co to jest ten Master Jack? A, że lepiej będę jeździł, tak? Znaczy, że lepiej się auto będzie prowadziło, to o to chodzi? Dobra, tym razem musi się udać. Musi się udać. Ugramy to. O, 4 silniki dopiero coś dają. Jeden silnik to sobie można. No, nic się nie zmieniło, cały czas tak samo jadę. Ejku, dobra, o, już przejmują punkt.
Już nie przejmują punktu. Zaraz tam nasi wjadą. Oho, przejmują. Dobra, straciliśmy jednego. Za szybko jechał w takim razie. To jedyne wytłumaczenie. Straciliśmy drugiego. A, nie, dobra. To nasz rozwalił. Tu, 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 tu. Punkcik, punkcik. Gdzie jest ten? Jest ich trzech. Uuu. Kurna. Nie, no. Jak to się stało? Nara. Aha, też już nie ma. Ja nie wiem. Te działka strasznie szybko o, ten jaki zderza. Te działka strasznie szybko spadają. A już naszych chyba nie ma. Za chwilę przyjadą po was. O, jest, nie dojechali. No dobra, tym smutnym akcentem kończymy. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz, a może i suba. I widzimy się w następnym odcinku z Crossouta. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!